Fundacja Eberta to jest związana z jakąś partią polityczną, czy nie?
Jest związana z SPD, ale jest to fundacja opłacana i chciałbym przypomnieć, niezależna fundacja opłacana przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Niemiec, a nie fundacja partyjna.
Czyli Jednym słowem, nie oczekują od pana żadnej wdzięczności.
Nie.
Po prostu my jako organizacja prozwierzęce, ale również z firmami utylizacyjnymi. Polega ono na tym, że de facto walcząc o ten sam surowiec dla polskich korporacji utylizacyjnych, fermy futerkowe zagrażają po prostu
Zlikwidujemy fermy zwierząt futerkowych.
To może w ogóle zlikwidujmy rolnictwo.